O, gdybyś zważał na me przykazania. Jakby przyjrzeć się wszystkim tym sytuacjom, w których w naszym życiu działo się źle. Czy nie miałyby wspólnego mianownika? O, gdybyś zważał na me przykazania. Spójrz na te sytuacje, w których działo się źle. Ale nie mówię o wszystkim, co było trudne, ale o tych sytuacjach, w których naprawdę działo się źle, czyli takich, kiedy traciłeś pokój serca, chęć do życia wręcz. Czy nie były to te sytuacje, w których przykazania Boże były odsunięte naprawdę na margines życia? Bóg zostawił nam tyle wskazówek, tyle wskazówek, jak żyć, żeby było dobrze. A my chodzimy swoimi drogami i dziwimy się, że jest źle. Bóg mnie nie prowadzi. Znajdź dzisiaj parę minut, aby tak na spokojnie przeczytać sobie pierwsze czytanie i psalm. Umieszczamy je w opisie.